Dzień dobry, dzień dobry, meldujemy się na wyjeździe z marką Kilian. Co tu pięknego na nas czeka? Monte Carlo Grand Prix dwa tysiące dwadzieścia pięć, kapcie, piżamka, kubek i najlepszy w środku coś dla mnie i coś dla Luki. Nie wiem, czy wiecie, ale te perfumy od marki Kilian, Angel's Share, to są ulubione perfumy Beyoncé. E, I one są naprawdę no, unikatowe, przepięknie pachną. Ten zapach jest troszeczkę mocniejszy, więc na pewno zgarnie go Luka. Najważniejsze to nie przyzwyczaić męża do prasowania, żeby później nie prosił o to w ogóle i żeby sobie sam radził, bo mężczyźni też świetnie prasują.
O, bez komentarza.
Nie chcesz takich słuchawek? Bo z nimi jest lepiej.
Nie, ja chcę, ja chcę tego doświadczać, to jest...
Nie? Ale ja też słyszę to burczenie.
Ja chcę bardziej. Myślicie sobie, że Angelika tak e, stoi, prawda? <laughs> Nic bardziej mylnego. Wbiła jej się w tą szparę <laughs> szpilka i nie może się ruszyć. <laughs> A jesteśmy sobie na evencie, jeszcze dopiero się zaczął, więc jeszcze nikogo nie ma, ale może i na szczęście. A korzystając z chwili, <laughs> mamy taki widok. <laughs> Mamy pomoc.
What was the shoe?
Don't worry.